Siema.
Multi Gameplay
Ja pierdolę, nie? To nie za kurwa ty. Multi gameplay guy.
Guy, <clears throat> ale to znaczy Young Multi.
Ale nuta! To jest ten tak zwany rap! Crazy!
Przyrodni internetowy brat, który jest w stanie nie odebrać ode mnie 35 telefonów,
<laughs> Re.
ale po pół roku oddzwonić i spotkać się ze mną. A wszystko po to, by wyszedł zajebisty
<laughs> No cóż, same fakty, same fakty. Cóż mogę powiedzieć, tak? Ale edit, no jestem nawet w niezłym edicie.
odcinek sabotażysty. Vibe, jaki mamy, to jest, jakbyśmy wczoraj nagrywali
Ja p***ole, może tych ujęć, kurwa, jaki skin.
z Minecraft serio.
Bez komentarza. <laughs> Ja p***ole.
To właśnie Multi będzie hostem kolejnego zadania w programie Sabotażysta 3 Zimowa.
<laughs> Gorzej się nie dało, nie? Gorzej być nie może, więc już jest okej. Najgorsze ujęcia zostały pokazane, gorzej już być nie może. Ja już słyszałem, że narzekanie jest, że jakiś gość specjalny, no to jestem, witam serdecznie.